Siemanko, siemanko. Zaraz się biorę za te wirniki, co znalazłem w lesie. Widzicie, tarcza była ostatnio używana. To jest wygrana od Technikusa Channel, mojego kochanego, cudownego przyjaciela. A wezmę się za tego dużego. Zobaczymy. Nie wiem, czy może odpalę tą końcówkę. Natnę tutaj te warkocze. Zobaczymy, pójdzie to pójdzie, jak nie pójdzie, to jak tam do sąsiada za płot rzucę. Się nie będę głowy se zakrzą-, zakrzątał byle czym. <clears throat> Dobra, no to co, no nie będę przeciągał. Biorę się za akcję. Pozdrawiam mojego kochanego przyjaciela Ruski Cap Recykling i tego ostrego zarozumiołka. Ostry, wszechmoc, wszechmocnie uzdolniony. Taki jakiś tam śmieszny, śmieszną nazwę wymyślił. Dobra, biorę się za robotę, szlifierkę mam. No i co, pokażę wam, jak ta tarcza działa. Włożę sobie rękawiczki, okulary. Dobra, odezwę się za chwilę, bo z tą kamerą to nie robota. No i tak, zostawiam to, bo już się robi ciemno. Na razie wyrwałem tyle. I zostawię sobie to na dzień, gdzie zacznę od rana robić. Bo po ciemnościach to dokończymy to następnym razem. Nara.